Witam wszystkich bardzo serdecznie w 23. części Let's Play Tomb Raider Anniversary. Dzisiaj przed nami, przede mną kolejna próba czasowa, kolejna grecka próba czasowa, tym razem będzie to Pałac Midasa. Ostatnio 35 minut 24 sekundy, dzisiaj mamy coś koło 15. Stroje. Wezmę tą legendę i rozpoczynamy wyścig z czasem. Chciałabym Wam opowiedzieć też te komentarze twórców, tak jak zwykle, tylko najpierw rozprawimy się z tymi wstrętnymi małpami. Czemu nie strzelasz w tą, która jest najbliżej ciebie? O, wkurzona małpa źle. Zawsze gorzej idzie, jak się nagrywa. Jeśli nie spróbujecie nagrywać, nie pojmiecie tej prawdy. <laughs> Dobra, jedna z głowy. A nie, wszystkie z głowy. Dobra, no to biegniemy szybko do dźwigni. Tak, tutaj mamy ogród Midasa i w końcu twórcom udało się zrobić cały posąg Midasa, z czego właśnie żartowali, ponieważ w jedynce nie mieli odpowiedniej liczby zasobów, żeby zrobić taki duży posąg. I na górze po prostu ogrodu było takie małe pomieszczenie, w którym znajdowała się ręka oraz stopa, właściwie noga do kolana. I coś w stylu zwalonego sufitu. Wezmę tylko tą apteczkę, bo może się przydać. Ona może nam zaoszczędzić więcej czasu niż mi teraz wzięcie jej. A, na podłogę! Shit. <laughs> Trudno. Nie ma wyjścia, muszę żyć z taką ilością życia. Zdekoncentrowało mnie to. No i właśnie ręka Midasa, która właśnie zamieniała w złoto. Zastanawiali się jeszcze najpierw, czy nie sprawić, żeby Lara się zamieniała, tfu, żeby małpy się zamieniały także w złoto. To by wydawało mi się dosyć zabawne. No ale w końcu tego nie zrobili. No i też ręka Midasa była taką rzeczą, nad którą dosyć sporo dyskutowali, ponieważ właściwie wszystkie greckie poziomy, czy ogólnie cała gra była taka w miarę realistyczna. Były takie jakieś starożytne mechanizmy, pułapki, które jakoś się dało wyjaśnić, no, pomijając Skiona, ale to już taki mój dodatek, a nie twórców. A właśnie ręka Midasa była taką jedyną magiczną rzeczą, której po prostu nie dało się wyjaśnić naukowo i zastanawiali się, czy dać ją do gry, czy nie. Ale animowanie Lary zamieniającej się w złoto <laughs> sprawiło im naprawdę bardzo wiele radości. No i w końcu zdecydowali się jednak umieścić tą dłoń Midasa, jakby zaprzeczając swoim własnym zasadom, swoim własnym postanowieniom. A tutaj mamy pomieszczenie, które opiera się właśnie na kolcach. Właśnie pomysłem... To kolce były tutaj po prostu dla twórców taką kolejną pułapką.
Można było na nie wejść, ale można było przez nie przejść, ale jeśli się na nie wbiegło lub wskoczyło, to Lara umierała natychmiast, co według twórców było bardzo fajne, ponieważ Lara wyglądała wtedy <laughs> bardzo boleśnie, ale niestety teraz nie wolno im już <laughs> nabijać Lary na kolce, bo czekaj się. Okej, jestem. Bo nie wolno już nabijać Lary na kolce, ponieważ ESRB to jest takie amerykańskie PEGI, zabrania nabijania na kolce postaci w grach dla nastolatków. No i też z tymi kolcami było fajnie, ponieważ trzeba było mieć oczy cały czas otwarte, bo o nie, tekstura podłogi miała w sobie takie malutkie dziurki. Tak, oczywiście zginęłam. <laughs> Malutkie otwory właśnie, z których wychodziły te kolce, więc trzeba było bardzo uważać. No i właśnie chcieli, żeby Lara musiała przeskakiwać sporą ilość razy nad tymi kolcami. I żartowali też, że te kolce powstały tylko dlatego, że no nie mogę się skupić naraz na małpach i na mówieniu. Czekajcie, dobiję te małpy i... No, zdychaj. Super. Żartowali, że kolce powstały tylko dlatego, że Tobi tak bardzo <laughs> lubi zabijać Larę. No ale właśnie, no mimo że nie można już Lary nabijać na kolce, to ciągle może wpaść na te kolce i zostać zakłuta, więc jakaś tam <laughs> fantazja ciągle trwa. Więc to tyle o tym kolczastym pomieszczeniu. Teraz wybierzemy się do kolejnego, to jak tam dojdziemy, to wam opowiem, co tam mamy. Tak, oczywiście nie ominęło się bez śmierci Lary. Jak żeby inaczej mógł time trial istnieć, gdyby udało mi się Lary nie zabić. Ale mam nadzieję, że i tak zdążymy. Mamy jeszcze 11 minut. Wydaje mi się, że to jest mnóstwo czasu. Okej, w górę schodów lepiej skakać z wyciągniętą bronią. Tak, i tutaj mamy kolejne pomieszczenie, właśnie jeden z trzech fragmentów poziomu Midasa, w którym twórcy przygotowali wyzwania. Właściwie takie wyzwanie, bo tutaj chodzi o to, żeby zebrać 3 sztabki ołowiu i potem zamienić je w złoto, co jest bardzo alchemiczne. No i tutaj właśnie w pierwszym Tomb Raiderze czekajcie, małpa. Okej, małpa z głowy. Lewek. Małpa wisi w powietrzu. Okej. Aha, jeszcze a propos pomieszczenia z kolcami, to zapomniałam powiedzieć, że wiele twórcy tam nie zmienili od jedynki, że generalnie sens pozostał bardzo taki sam. No a tutaj właśnie poza silnik jedynki, poza takimi pułapkami jak toczące się głazy, czy... Nie możemy tego pominąć.
czy kolce, czy jakieś rozpadające się podłogi, no nie mieli zbyt dużo do dyspozycji, ale mogli jeszcze dysponować czymś takim jak silnik umożliwiał im zamianę pokoju, czyli musieli stworzyć jakby pomieszczenie o identycznych rozmiarach i kiedy właściwie dwa pomieszczenia o identycznych rozmiarach i kiedy Lara nie przebywała w żadnym z nich, to mogli je zamienić miejscami, co właśnie według nich udało im się tutaj po prostu bardzo dobrze wykorzystać taką możliwość, bo właśnie tutaj patent polegał na tym, że trzeba wyciągnąć podporę kolumny, wszystko zaczyna się trząść, walić i wchodzimy z powrotem na górne pomieszczenie i mamy zupełnie inny pokój, zawalony piaskiem i tak dalej, co umożliwiało jakby przejście tego samego pomieszczenia na dwa sposoby. No i teraz właśnie mówią, że przez ostatnią dekadę właśnie to i mówi, że bardzo dużo się zmieniło w grach. Mamy na przykład teraz piasek sypiący się z sufitu i tak dalej. Chociaż i tak właśnie nie ma tu, nie udało się tak faktycznie pokazać walącego się pomieszczenia. No ale generalnie właśnie dobrze wykorzystali to narzędzie ze zmianą pokoi i moim zdaniem właśnie to jest bardzo ciekawe wiedzieć, jak w jedynce to było zrobione. Okej, teraz musimy przejść szybko to pomieszczenie, bo zostało nam jeszcze jedno. Okej, ekstra. Mam nadzieję, że nie spadnę i <laughs> nie stracimy czasu. Próby czasowe są zawsze stresujące. Tutaj jest punkt kontrolny. To jedyna dobra rzecz, która mnie tu spotkała. Okej. Dobra. Najgorzej są walki z wrogami podczas time triali, to nie wiem, jakoś... Nigdy nie wychodzi mi tak dobrze, jak nie nagrywam. <laughs> Ale cóż. Doskoczysz tam? Już, kurczę, zapomniałam, czy to miało być wyżej, czy nie. Dobra, już jesteśmy praktycznie w domu. Bo tutaj <laughs> dzisiaj nie będę skakać po apteczkę. O, niestety straciła Lara trochę życia, ale cóż, trzeba się poświęcić, żeby zyskać więcej czasu. Chociaż wydaje mi się, że powinno się udać, chociaż nie chciałabym też zapeszyć. W płonącym pokoju może się wiele zdarzyć. O, trudno. Spadłam. To nie będziemy się tym przejmować. Chociaż muszę wejść z powrotem. Nie! Kurczę, chcę umrzeć. Tak to mi nie wyjdzie, nie dostanę się tam z powrotem na górę. Czekajcie. Muszę utopić Larę. Bo tam musiałam wcisnąć dźwignię. A nie, muszę się zrespić na górze. Tak, wiem, że to jest dosyć powolne jak na time trial, ale no nic innego mi nie pozostało, bo musiałabym albo obejść jeszcze raz dookoła pomieszczenie z piaskiem, no albo szkoda, że Lara nie ma żadnych granatów, którymi mogłaby się szybciej zabić, ale no... Jedyne co to pozostało mi się utopić.
Ale mamy 7 minut, więc może się uda. To jest bardzo dynamiczne, ale no... Przykro mi. Musimy się dostać do tamtej dźwigni. A ta głupia małpa mnie zrzuciła. Dobra, teraz małpy dostaną w tyłek. Za to, co mi zrobiły. I za to, że musieliśmy stracić tyle czasu. Tak, to się zaczyna moment, kiedy chciałabym, żebyście mocno trzymali kciuki. Dobra, zabiję je tutaj, to nie spadnę. Gin, małpo. Gin, małpo. Żegnaj. Dobra. Małpy pokonane. Tak, tutaj jest bardzo ważna dźwignia. Nie wiem, czemu ciągle jest muzyczka, jakby małpy żyły, ale widzieliście, nie żyją. A nawet jeśli żyją, to mnie to już i tak za bardzo nie interesuje, bo najważniejsze to dostać się do pomieszczenia z płomieniami. Tak, tym razem wypłyniemy stąd w całości. Dobra, może muzyka z małpami się zmieni, jak dojdziemy do pokoju z płomieniami. Nie, po prostu musiała się... Wiecie... Muzyka musiała się tutaj wyżyć artystycznie <laughs> i pokazać swoją całą ścieżkę. Dobra, tutaj już nie jest potrzebna jakaś potężna broń. Będzie krokodyl, ale oszczędzimy mu życie, żeby zaoszczędzić sobie więcej czasu. Kurczę, 5 minut. No właściwie to 6, mam nadzieję, że zdążymy. Przewiniemy to? Nie. No, w każdym razie to jest pomieszczenie, w którym w oryginale była seria kolumn, pomiędzy którymi płonął ogień. Trzeba było wymierzyć właśnie każdy skok, aby dojść do końca. I tutaj w tym pomieszczeniu właśnie ta pierwsza kolumna... Aha, musimy najpierw dźwignię włączyć. Pierwsza kolumna jest takim hołdem dla tamtej, a reszta została całkowicie zmieniona. I właściwie... No kurde, dźwignię już zaczęłam włączać. Krokodyl mnie złapał, no ale dźwignia zadziałała. Właściwie w Tomb Raider 1 cały patent polegał na tym, że <laughs> ruchy Lary <laughs> były bardzo mechaniczne i trzeba było właśnie je dobrze wymierzyć, bo nawet jeśli się wcisnęło jakby skok zaraz po wylądowaniu, to i tak Lara skakała dopiero w określonym miejscu. No i tak po prostu wybijała się później, więc dlatego twórcy uczyli graczy, żeby wybijać się z samej krawędzi, ale w końcu w tym pomieszczeniu zrobili coś takiego, że Jakby umieścili linię startową trochę wcześniej. Jeśli się z niej zaczęło, to po prostu, kurczę, 4 minuty przeżywam stres. Jeśli się z niej zaczęło, to właśnie można było wszystko jakby pokonać takim jednym ciągiem. I to było po prostu jedyna skuteczna metoda, żeby dostać się na drugą stronę, bo właśnie za tą serią kolumn była umieszczona ta sztabka i tam była też woda po bokach. I w jedynce było tak, że jeśli <laughs> Lara zaczynała się palić, to z tyłu jej shortów pojawiał się taki sprite właśnie z płomieniami, co sygnalizowało, że Lara się pali i trzeba szybko <laughs> ugasić się w wodzie. No i właśnie tamten fragment przysporzył graczom naprawdę wiele trudności, wiele graczy miało z nim bardzo poważny problem. I też wiele robiło tak, że po prostu biegło przez te płomienie, brało... Złap się! Kurde. Czy szybciej będzie się utopić, czy tam dobiec? Zabij mnie, krokodylu. Zabij mnie! <laughs> Kurde, nie wiem, czy teraz się uda. Będzie bardzo ciężko. A krokodyl nie chce zabić Lary. Widzicie, on jest zupełnie niegroźny. Jak potrzeba, to po prostu 3 minuty. Dobra, muszę zdążyć. Dobra, udało się. Znaczy, udało się zginąć w końcu. Już drugi raz trzeba było się topić w tym odcinku. Więc nie wiem, czy ta próba czasowa mi się uda, ale mocno trzymajcie kciuki, ponieważ bardzo bym chciała, żeby się udała. Dobra. Nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Dalej, dalej, dalej. Teraz już się zdenerwowałam. Aha, i co ja mówiłam, że większość graczy miała duże problemy. Tutaj po prostu brała apteczki <laughs> i potem, jak już udało im się wziąć sztabkę, to biegła, żeby się ugasić do wody. No i śmieją się, że założenie właśnie Tobiego było inne. Sorry, ale nie będę się przejmować płomieniami, bo mam za mało czasu. A życia mi wystarczy, więc... No bierz. Dobra, i teraz szybko. Teraz mocno trzymamy kciuki za mnie. Apteczkę pominiemy. Miejmy nadzieję, że to nie była zła decyzja. Śmieję się, że właśnie to miał inne założenie. O, zostaw mnie! Jak trzeba, to się nie ruszysz. A jak nie trzeba, to przyłazisz. Przypływasz, przypełzasz, cokolwiek krokodyle robią. Tak, i teraz po prostu chcieli, też dodali właśnie takie miejsca, w których trzeba dobrze wymierzyć ruchy w czasie, co widzieliśmy przed chwilą, jak ja tego nie robię. I żeby po prostu uczynić to pomieszczenie takim bardziej, nie wiem, bardziej uczynić to pomieszczenie wyzwaniem dla graczy. Nie przejmujemy się nimi. Ja schodzę, a wy tam sobie stójcie. Ja muszę szybko zamienić sztabki w złoto. Okej.
Nie mogę pomylić klawiszy, żeby <laughs> Lara mi nie wskoczyła tutaj na tą dłoń. No czasami się zdarza, bo najpierw trzeba wcisnąć to, potem wybór.
No.
Dobra, dobrze, że teraz czas nie leci. Mi się to czasami zdarzyło pomylić przyciski i wciskałam skok zamiast tego. Zamiast akcji, interakcji. O, dobra. Ostatnia. No. A i teraz właśnie chcieli uczynić to ostatnie pomieszczenie z płomieniami, bo nie mogłam zdania dokończyć, bo się zestresowałam. Takim bardziej przyjaznym, bardziej zabawnym może i mniej okrutnym dla graczy. Dobra, i to by były już wszystkie komentarze twórców. Myślę, że się uda, bo mamy minutę 15 na wsadzenie jeszcze dwóch sztabek, a właściwie jednej. Małpy czekają na górze. Pokażcie się. Nie widzę ich, ale sayonara monkeys. I tak. Nie wiem, jakim cudem mi się to udaje, pomimo że dwa razy zginęłam, czy trzy, dwa razy na własne życzenie. O, było widać małpy tutaj koło Midasa. Pokazałabym wam, ale nie mam wskaźniczka. W każdym razie udało się. Czas ukończenia 15 minut i 2 sekundy. 13 zabitych, jeden zasób, artefakty i relikwie to już mamy od dawna. I próba czasowa ukończona, jej! I znowu nie dali mi bonusów. Tak, <laughs> w każdym razie to by było już wszystko w tym odcinku. Następnym razem czeka nas, zobaczmy, czy tutaj ładnie się pokazało. Tak, próba czasowa ukończona. Następnym razem czeka nas grobowiec Tichokana. Mam nadzieję, że spodobała wam się ta próba czasowa. Cieszę się, że się udało mimo tych dwóch faili, które sprawiły, że musiałam odebrać życie Larze <laughs> osobiście. A tak po prostu było bardziej oszczędnie czasowo. No cóż, były trudne momenty, ale się udało, więc bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się oglądało ten filmik. Zapraszam was do kolejnych. Pa, pa!